Witajcie na Wdzięcznym Sercu. Jestem bardzo podekscytowana, dlatego że dzisiaj przychodzę do Was z zupełnie nową serią filmów dotyczących temperamentów i tego, jak Twój temperament ma wpływ na Twoją wiarę i relację z Bogiem. Lepiej siebie poznacie, lepiej siebie zrozumiecie i też bardziej będziecie wiedzieli, na co warto zwracać uwagę, właśnie budując swoją relację z Bogiem. Ja powiem Wam szczerze, że można powiedzieć, że do tych filmów przygotowywałam się przez ostatni rok czasu. Właśnie od ostatniego roku ja szczególnie siedzę w tym temacie. Dużo na ten temat czytam, dużo sobie notuję, rozpisuję, rozmawiam z różnymi ludźmi o ich typach i temperamencie. No i też obserwuję samą siebie i staram się jak najlepiej siebie poznać i zrozumieć. Więc w ogóle dla mnie to jest ekscytująca podróż w głąb siebie, w którą dzisiaj zabieram również Was. Postaram się teraz krótko powiedzieć, jaki jest plan dla nas na najbliższe tygodnie. W każdym tygodniu będziemy omawiali kolejny z czterech temperamentów. Będzie i o tym, jakie są cechy, zarówno wady, jak zalety danego temperamentu. Będzie o tym, w jaki sposób możesz ten temperament rozpoznać u siebie. I przede wszystkim będę mówiła o tym, jak dany temperament wpływa na relacje z Bogiem. W każdym tygodniu będzie i odcinek, i live, w którym będę też mogła odpowiadać na Wasze pytania, doprecyzowywać różne sprawy, które jeszcze będą dla Was niejasne. W każdym tygodniu też postaram się przygotować nowe ćwiczenie, żebyście mogli jeszcze dodatkowo rozpracować siebie od środka. Zanim jeszcze zaczniemy omawiać temperamenty, w tym tygodniu chciałabym skupić się na introwertyzmie i ekstrawertyzmie. Przede wszystkim jedna podstawowa różnica między ekstrawertykiem i introwertykiem. Ekstrawertyk ma ruch skierowany na zewnątrz, czyli do ludzi, natomiast introwertyk do wewnątrz. Ekstrawertyk jest mniej wrażliwy na bodźce zewnętrzne, dlatego potrzebuje ich więcej, żeby być odpowiednio dostymulowanym. Natomiast introwertyk jest bardzo wrażliwy na wszelkie bodźce zewnętrzne, więc potrzebuje ich mniej. Każdy z nas ma w sobie zarówno ekstrawertyka, jak i introwertyka. Nie istnieje stuprocentowy ekstrawertyk albo stuprocentowy introwertyk. Nawet jeżeli masz teraz w głowie jakąś taką osobę, gdzie po prostu no, wydaje się tobie, że czarno na białym widać, że ta osoba No typowy ekstrawertyk albo typowy introwertyk. Tak na pewno nie jest. Każdy z nas ma mieszankę jednego i drugiego, tylko teraz w różnych proporcjach. Może być też taka sytuacja, że tego ekstrawertyka i introwertyka mamy w sobie mniej więcej porówno i wtedy jest to ktoś taki jak ambiwertyk. Zazwyczaj jednak jest tak, że mamy tendencję lub nawet silną tendencję do któregoś z tych dwóch. I zacznę od przeczytania Wam kilku takich typowych cech dla ekstrawertyka. Wypowiadają się szybko i głośno, często gubiąc główny wątek wypowiedzi. Cechują się dobrą, krótkotrwałą pamięcią. Są pewni siebie i zdecydowani. Utrzymują kontakt wzrokowy podczas rozmowy. Działają impulsywnie, często myślą dopiero po zrobieniu lub powiedzeniu czegoś. Energię czerpią z możliwości pracy z ludźmi oraz szybkiego i aktywnego tempa życia. Nie zawsze są w stanie kontrolować swoje zachowanie. To jest w sytuacjach nagłych, nerwowych mogą wpaść w histerię. Wykazują się energią, która przekładana jest na aktywność fizyczną oraz tak zwany aktywny wypoczynek. Czasem odczuwają zmęczenie w związku z natłokiem spraw i zbyt intensywnym trybem życia. Często są przywódcami w grupie. Szybko zyskują znajomych wśród obcych ludzi. Czują dyskomfort, gdy czas ich odpoczynku nieprzewidywalnie się wydłuża. Jeżeli domyślasz się, że jesteś głównie ekstrawertykiem, powiem Ci teraz, jakie są Twoje cechy, które pozytywnie wpływają na Twoją relację z Bogiem, a jakie są pewnego rodzaju zagrożeniem dla Twojej wiary. Przede wszystkim ekstrawertycy uwielbiają towarzystwo innych ludzi, dlatego też w znacznym stopniu budują swoją wiarę poprzez przebywanie z drugim człowiekiem. Po prostu w drugim człowieku widzą i doświadczają żywego Boga. Mówiąc krótko, tacy ludzie uwielbiają przeżywać swoją wiarę z drugim człowiekiem i raczej ekstrawertyk nie będzie zdania, że wiara to prywatna sprawa. A propos świadectwa. Jeżeli ekstrawertyk ma żywą, bliską relację z Bogiem, to będzie wspaniałym, chodzącym świadectwem, które pociąga za sobą wielu ludzi. Taki człowiek, dzieląc się swoimi doświadczeniami, czy to w grupie małej wspólnoty, czy to gdzieś na ambonie, czy nawet prowadząc wielkie konferencje religijne, ten człowiek będzie opowiadał bardzo żywo i ciekawie, będzie posługiwał się wieloma przykładami z życia, historiami innych ludzi. Co dalej za tym idzie, ekstrawertycy raczej będą lubili wspólnotowy charakter przeżywania wiary, będą lubili spotkania charyzmatyczne, uwielbienia, modlitwy o Ducha Świętego. Znowu, to nie oznacza, że introwertycy na pewno ich nie lubią, natomiast ekstrawertycy zazwyczaj czują się tam jak ryby w wodzie. Ekstrawertycy są dosyć emocjonalnymi osobami i tutaj muszą szczególnie uważać na to, żeby nie podejmować zbyt pochopnych decyzji pod wpływem emocji. Jeżeli jesteś ekstrawertykiem, to wiesz, o czym mówię. Takie osoby często żałują swoich decyzji. Ekstrawertycy muszą pamiętać o tym, że mają podejmować decyzje pod wpływem głosu Boga, a nie pod wpływem silnych emocji. I tutaj właśnie też z tym wiąże się pewna wątpliwość, że ekstrawertycy często mają dylemat i się zastanawiają, czy właśnie Bóg przychodzi do nich poprzez te silne emocje i to jest po prostu takie mocne doświadczenie duchowe, za którym oni mają pójść, czy najpierw jednak mają popracować nad tym, żeby te emocje wyciszyć, a dopiero potem zdecydować, co dalej. Ekstrawertycy są zazwyczaj bardzo wymagający wobec siebie i ambitni. I często może być tak, że stawiasz sobie jakieś bardzo wysokie wymagania, wysoką poprzeczkę i jeżeli to jest zgodne z wolą Bożą, to fajnie. Natomiast tutaj warto zrobić taki mały test i przekonać się, czy rzeczywiście to, do czego tak usilnie dążysz, że po prostu oddajesz się temu cały, czy to rzeczywiście jest coś, na czym naprawdę zależy Bogu, czy jedynie przejaw Twoich wysokich ambicji. I kolejna wskazówka z tym związana. Patrz, do czego się zobowiązujesz. Ekstrawertycy bardzo łatwo zobowiązują się do różnych spraw. Tak więc pamiętaj o tym, że również Twój czas, który dostałeś w prezencie od Boga, jest niezwykle wartościowy. Tak więc warto, żeby Twój czas planował Tobie Bóg. I jeszcze na koniec taka jedna cecha, z którą może nie każdy tak w pełni się utożsami, bo ona szczególnie jest u osób, które mają silną tendencję w stronę ekstrawertyzmu, bardzo, bardzo, bardzo dużo mówią i są bardzo skupione na sobie w towarzystwie. I tutaj mogą być problemy ze słuchaniem drugiego człowieka, mogą być problemy właśnie z poświęceniem uwagi drugiemu człowiekowi. I może być to przejaw Twojej pychy, więc tutaj też warto zwrócić uwagę. Jeżeli ktoś ma w sobie dosyć sporo introwertyka mimo wszystko, nawet jeżeli ten ekstrawertyzm przeważa, to on sam siebie będzie kontrolował i będzie w stanie zauważyć te momenty, kiedy przesadza, kiedy jest skupiony zbytnio na sobie, kiedy pomija drugiego człowieka. Natomiast ktoś, kto ma silną tendencję w stronę ekstrawertyzmu, może tak łatwo tych momentów nie zauważać i jeżeli to ty, to dzisiaj szczególnie przeanalizuj twoje rozmowy, spotkania z drugim człowiekiem i zastanów się, czy aby na pewno za bardzo nie skupiasz się na sobie. To byłoby na tyle. Tak więc jeżeli jesteś przede wszystkim ekstrawertykiem, zgłoś się w komentarzu. Mam nadzieję, że po tym opisie ci z Was, którzy rzeczywiście są ekstrawertykami, odnaleźli się w tym i wzięli coś dla siebie, szczególnie jeżeli chodzi o relacje z Bogiem. Widzimy się już w czwartek na live'ie o godzinie dwudziestej zero zero. Wtedy powiem więcej o introwertykach. Ja w tym miejscu modlę się za wszystkich ekstrawertyków. Modlę się, Panie Boże, i proszę Ciebie, żebyś pomagał im budować relacje z Tobą. Relacje, w której oni będą skupieni przede wszystkim na Tobie. Gdzie Ty będziesz dla nich ważniejszy niż doznania, emocje, wrażenia. Panie Boże, spraw, by oni przez swoją towarzyskość, otwartość mogli działać dla Ciebie w świecie, mogli ewangelizować, mogli być żywym dowodem Twojej obecności. Panie, posługuj się każdym ekstrawertykiem, wykorzystuj jego pozytywne cechy. Jeżeli jesteś ekstrawertykiem, jeżeli chociaż w jakimś stopniu odnalazłeś siebie w tym dzisiejszym opisie, oddaj Bogu dzisiaj wszystkie Twoje cechy, całe to Twoje bycie dla drugiego człowieka, bycie z drugim człowiekiem i zaproś Boga do tej sfery. Panie, działaj między nami a drugim człowiekiem. Działaj w relacjach i przychodź, Duchu Święty. Amen. Dziękuję za nasze spotkanie i do zobaczenia już w czwartek. A tymczasem zapraszam na Instagram Wdzięczne Serce. Zapraszam na Patronite'a tych, którzy chcieliby wesprzeć to dzieło. Be grateful i do zobaczenia.